Niezapomniane chwile. Zdobywca 4 18.
Moi drodzy, dziś u nas prawdziwe wydarzenie, prawdziwa gwiazda, prawdziwe mistrzostwo świata. Jego teledysk na YouTubie zobaczyło 27 milionów ludzi.
Niektórzy myślą pewnie, że biznes disco polo umarł. Otóż nic bardziej błędnego. Ta muzyka nadal żyje i ma się dobrze.
Co tam Rihanna, co tam Bono czy jakiś Phil. On jest hitem. Kto jest hitem? Właśnie on, zobaczcie. I to będzie dzisiaj u nas w programie na żywo. To będzie wydarzenie. To będzie wydarzenie. Prawdziwy hit. Kochani, prawdziwa gwiazda. Prawdziwa gwiazda muzyki zwanej disco polo.
Pan Piotr zabłysł jak chrząstka w salcesonie. <laughs> Bez obrazy.
Powoli tracimy pracę. Powoli tracimy pracę. Dobra.
Pracę i cierpliwość, kurwa!
Tłumy szaleją! Kobiety krzyczą! Mężczyźni krzyczą! Tomasz Niecik! Brawo!
Siema Kuba, witam, witam, witam. Halo, halo. Halo, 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 moi drodzy, jesteście?
Raz, dwa, trzy. No, no, no. Raz, raz, raz.
I ho! Ho! Cztery osiemnastki tylko w moim samochodzie. To jest teraz trendy, to jest teraz w modzie. Cztery osiemnastki tylko w mojej furze. Kiedy ja? Śmiało, śmiało, śmiało! Cztery osiemnastki. Jeszcze mocniej, moi drodzy! I co dalej, co dalej? Cztery osiemnastki. Lubią? Kiedy ja? Witamy serdecznie po raz pierwszy w Kraśniku. Witamy wszystkie wspaniałe osiemnastki, witamy wszystkie siedemnastki i oczywiście mam nadzieję najwspanialszą i najgłośniejszą kawalerię. Halo, moi drodzy, słuchajcie, na sam początek zróbcie wielki okrzyk, zróbcie power!
Opowiem wam historię z mego życia, mały epizod. Wyjdzie dziś z ukrycia cztery kobiety, które wiele dla mnie znaczą. Odkrywam karty, nie wszyscy to zobaczą. Cztery osiemnastki tylko w moim samochodzie. To jest teraz trendy, to jest teraz w modzie. Cztery osiemnastki tylko w mojej furze. Lubią być na dole, kiedy ja na górze.
I uwaga, moi drodzy, jaka była pierwsza, jaka była pierwsza? Nie słyszę. Okej. Come on, come on.
Pierwsza była zacna szprycha, jak ta lala, kiedy szła bulwarem, całkiem doskonała. Druga była ciemna, choć nie na umyśle, lubię czarne laski, o niej właśnie myślę. Cztery osiemnastki tylko w moim samochodzie. To jest teraz trendy, to jest teraz w modzie. Cztery osiemnastki tylko w mojej furze. Lubią być na dole, kiedy ja na górze. Cztery osiemnastki tylko w moim samochodzie. To jest teraz trendy, to jest teraz w modzie. Cztery osiemnastki tylko w mojej furze. Lubią być na dole, kiedy ja na górze.
Come on, come on, come on, come on, come on. Pokażcie, że jesteście, moi drodzy.
Trzecia zawadiacka, fajne ma co nieco. Wszyscy goście z miasta na Panny lecą, czwartej nogi były zawsze w dobrej cenie. Kocham te lalunie, choć się nie ożenię. Cztery osiemnastki tylko w moim samochodzie. To jest teraz trendy, to jest teraz w modzie. Cztery osiemnastki tylko w mojej furze. Lubią być na dole, kiedy ja na górze. Cztery osiemnastki tylko w moim samochodzie. To jest teraz trendy, to jest teraz w modzie. Cztery osiemnastki tylko w mojej furze. Lubią być na dole, kiedy ja na górze.
I uwaga, moi drodzy! Wszyscy razem, śmiało!
Cztery osiemnastki.
Jeszcze głośniej, mocniej, mocniej, power, power!
Cztery osiemnastki.
Lubią?
Kiedy ja na górze. Cztery osiemnastki tylko w moim samochodzie. To jest teraz trendy, to jest teraz w modzie. Cztery osiemnastki tylko w mojej furze. Lubią być na dole, kiedy ja na górze.
Spróbujemy?
Cztery osiemnastki tylko w moim samochodzie.
Głośniej, głośniej!
Cztery osiemnastki. Lubią być na dole, kiedy ja na górze.
I pozdrawiamy wszystkie szalone, zwariowane sikoreczki, sikoreczki, pomachajcie do mnie, pomachajcie wszystkie. Ale tutaj, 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 do kamery, śmiało. Pomachajcie, ekstra. Hop, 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 hop. Proszę bardzo, kochani, to dla was, to dla was, ode mnie.
Poluję na panie.